Dzień dobry wszystkim. Chciałam powiedzieć, że przyjechałam do Akademii Zdrowia i spotkałam koleżankę Krysię, z którą chciałybyśmy podzielić się, co zobaczyłyśmy, co uzyskałyśmy i jak się zreperowało nasze zdrowie i nasze ciało.
No właśnie, ja też przyjechałam tutaj, spotkałyśmy się. Moje problemy były takie, że już nie mogłam chodzić. Mało tego, że nie mogłam chodzić, to jeszcze się przewracałam na ulicy ostatni rok. No i medycyna taka tylko przeciwbólowe, nic nie pomagało.
Konwencjonalne.
No i pomyślałam sobie, że jedynym ratunkiem będzie wizyta w akademii. No i wyobraźcie sobie, że te zabiegi i te zimne kąpiele i masaże, to wszystko tak podziałało, że ja w tej chwili nie schodziłam ze schodów, schodzę ze schodów, a już na spacer poszłam dłuższy bez lęku, że się przewrócę.
Masaże. Laseczki.
No i to wspaniała sprawa dla mnie, w ogóle czuję się odnowiona, ale myślę, że po miesiącu będą jeszcze piękniejsze rezultaty, bo tyle dałam sobie, że moje ciało się zregeneruje po miesiącu. No, nie powiem, że będę jak nowa, ale może 10 lat do tyłu będę młodsza.
Krysiu, jesteśmy teraz zmęczone zabiegami od godziny 7 do godziny 19, ale po powrocie do domu nasze ciało będzie po prostu kwitło. Ja czuję sama po sobie, ponieważ miałam bardzo duży cellulit na nogach. Nie mogłam wyprostować ręki, ponieważ jedna ręka była pooperacyjna. Nie była wcześniej tak, teraz jest taka. Druga miała być do operacji, też była taka, więc wyprostowałam ją tak. Mam dwie ręce wyprostowane. Odzwyczaiłam się od palenia papierosów. Kiedy wyjeżdżałam z domu, powiedziałam, palę ostatniego papierosa i kiedy tutaj przyjechałam, nie mam ochoty ani na papierosa, ani na kawę, ani na ciasto.
Ani na kawę. Ciasto.
Mimo to, że mamy tutaj naprawdę ostrą dietę, w ogóle odzwyczaiłyśmy się <laughs> prawie od jedzenia i nawet nie chce nam się jeść. I ktoś, kto przyjeżdża i mówi, że będzie głodówka, że nie wytrzyma, ja też tak twierdziłam, że nie wytrzymam. Wytrzymałabym nawet 2 tygodnie bez jedzenia. I dzięki...
No ale to tylko mieliśmy kilka dni tego niejedzenia.
Mieliśmy 3 dni niejedzenia i dzięki temu odrobaczyłyśmy sobie jelita,
Organizm w ogóle.
Organizm, oczyściłyśmy wątrobę, bo nie wiem, czy Państwo wiecie, ale kiedy człowiek ma chorą wątrobę, to jest chore całe ciało. I ja miałam skutki właśnie takiej, jakby tu powiedzieć,
Typowej bolesności tam, to znaczy nie miałaś bolesności, ale tak.
miałam boleści bioder, miałam boleści jelit, miałam zadyszkę i wyzdrowiłam się, wyzdrowiałam przede wszystkim ziołami, masażerami, zimną wodą, przede wszystkim sauną. No i nie wiem, co jeszcze.
No, początek brania zimnej wody, wchodzenia pod zimny prysznic i wchodzenia do beczki prawie z lodem nie jest, ale to tylko pierwsze dni i naprawdę to super działa.
Był tragiczny, lodem, przyjemny.
I ja jestem bardzo zadowolona, wracam i mam nadzieję, że idę na parkiet i tańczę. <laughs> Tyle chciałam powiedzieć.
Ja mam nadzieję, że jeżeli państwo nic nie zrobi złego w tym kierunku, żebyśmy mogły przyjechać tutaj, ponieważ nie mieszkamy w Polsce, to na pewno przyjedziemy na drugi rok i powtórzymy to wszystko, co było dane nam jakby
Doświadczyć.
doświadczyliśmy wspaniałych rzeczy w sumie.
Ale jeszcze trzeba podziękować waszemu tu personel, który naprawdę jest wspaniały.
Personel poświęca się.
Wszystko, co robi, ja jeździłam do sanatorium, ale takich masaży, jak tutaj miałam i tego, co ja tu doświadczyłam, nie doświadczycie nigdzie.
Ja też. Nigdy.
Rezultaty są prawie natychmiastowe. Naprawdę, ja już mogę bez strachu zejść z tych schodów i iść ulicą, że się nie przewrócę. Cudowna sprawa.
Ja byłam na różnych masażach w Anglii, w Turcji, na Dominikanie, ale nigdy nie zaznałam takiego masażu jak tutaj w Akademii Zdrowia. Tak można powiedzieć.
Ja dziękuję wszystkim. Ja kocham Akademię, <laughs> chcę tu wrócić.
Ja kocham również i tych ludzi, i dzisiaj musimy odjeżdżać z utęsknieniem.
Dzisiaj się już żegnałam, tak, z niektórymi naprawdę ze łzami w oczach. <laughs> Tak.
Trafiliśmy na bardzo wspaniałych ludzi, załogę, pensjonat
Ludzie są zawsze wspaniali, ale pogodę jeszcze mieliśmy wspaniałą.
i pogoda nam dopisuje, no i ta zimna woda, która zdrowia doda. To jest najważniejsze moim zdaniem.
No i jeszcze chciałam powiedzieć o oczyszczaniu wątroby. W pierwszym tygodniu była katastrofa. Bardzo źle się czułam, głowa mnie bolała i były sensacje. Natomiast drugi tydzień oczyszczanie było wspaniałe. Ja już od godziny 7 byłam na dole, nikogo nie było, a ja tak się wspaniale czułam, że myślałam, że odlecę. Naprawdę dla mnie było super.
Dla mnie pierwsze oczyszczanie było najgorsze.
pod względem wypicia oleju, bo nie wiedziałam, jak się do tego zabrać. Więc zatkałam nos, dałam grejpfruta i wypiłam pół szklanki na raz. I później było mi dziwnie, ale doszłam do wniosku, że ja muszę to zrobić, więc wypiłam drugie pół szklanki z dużą ilością grejpfruta i poszłam spać z ogrzewaniem wątroby po prawej stronie, ponieważ musimy całą noc ogrzewać tą wątrobę, żeby skutkowało to działanie od oczyszczania wątroby.
Oczyszczający.
W żadnej klinice, w żadnym sanatorium nikt nie zaproponuje nam oczyszczania wątroby ani jelit, takie jak mamy tutaj. Więc chciałam jeszcze dopowiedzieć, że jestem po zawale i od momentu, kiedy tutaj przyjechałam, w ogóle nie biorę żadnych tabletek i nie będę ich brała, ponieważ będę stosowała wiedzę i zioła, które tutaj, tą wiedzę, którą tutaj dostałam od przełożonych i będę stosować te zioła i to oczyszczanie jelit i to oczyszczanie wątroby w swoim dalszym życiu, dopóki nie przyjadę z powrotem do akademii. Trzeba przygotować się na to, że to nie jest zwykłe sanatorium, gdzie przyjeżdża się na odpoczynek raz dziennie, masaż, obiad, wieczorem fajfy i do widzenia, bo tak w każdym sanatorium jest. My tutaj przyjechaliśmy świadomi, bardzo świadomi i nikt nam nie zmusza do niczego. My sami lgniemy, my sami idziemy do sauny, sami wchodzimy do zimnej wody i wydaje mi się, że to jest chyba najpiękniejsze, jakie może być decyzja każdego człowieka.
To znaczy tak, wydaje mi się, że trzeba mieć świadomość tego, co tu się dzieje. To nie jest szpital, to nie jest sanatorium. Tutaj pracujemy sami, nikt nas nie pilnuje, czy my to robimy, czy nie. Płacimy za to, przyjechaliśmy się leczyć i mamy tego wszystkiego to zrobić, żeby dla naszego zdrowia było dobre. Rezultaty są piękne. Więc powiem szczerze, najlepiej ulokowane pieniądze w życiu.
Tak. Najlepsza decyzja, jaką ja podjęłam, to ulokowałam swoje pieniądze w swoje zdrowie.
W każdym bądź razie nasza praca tutaj się nie kończy, że już jedziemy zdrowi, tylko musimy nad sobą dalej pracować.
O.
Więc te oczyszczanie lekarstw, ja nie biorę żadnych w tej chwili i naprawdę świetnie się czuję.
Kontynuować.
Zamierzam, oczyszczałam już kiedyś wątrobę, to jest cudowne uczucie, jak człowiek oczyści wątrobę, to jest taki power, naprawdę tyle energii człowiek dostaje, że wspaniale się czuje, więc trzeba to kontynuować, bo co?
Do życia.
No po prostu jesteśmy ludźmi starszymi, organizm się starzeje, a jedzenie jest jakie jest, lekarstwa też jakieś różne nam szkodzą, nie ten, więc trzeba się oczyszczać. Nie tylko wątrobę, jelita, no i zmienić nawyki, nie tylko żywieniowe, ale i w głowie poustawiać to wszystko inaczej, żeby jak najdłużej w zdrowiu żyć.
Dzięki tej metodzie przedłużamy swoje życie i zdrowie. Takie jest moje zdanie.
Ja też tak uważam. Ja już się wspaniale czuję. Wszystkich żegnamy.
Żegnamy i dziękujemy wszystkim, którzy pomogli nam stanąć na nogi bez tabletek.
Akademia Medycyny Regeneracyjnej zyskała światową sławę. Znana jest z metod uzdrawiania z praktycznie wszystkich chorób. Jest jedynym miejscem na świecie, gdzie wykorzystuje się autorskie metody detoksykacji organizmu oraz podnoszenia systemu odpornościowego człowieka, a te potrafią zdziałać cuda przy uzdrawianiu całego organizmu od podstaw. Holistyczne, naturalne metody uzdrawiania odmładzają, przywracają możliwości rezerwowe organizmu człowieka, a nawet mogą uzdrowić z ciężkich, przewlekłych, nieuleczalnych i genetycznych chorób. Zastosowanie około 50 naturalnych metod regeneracji medycyny w jednym miejscu. Między innymi oczyszczaniu jelit, wątroby, organizmu z pasożytów, układu limfatycznego oraz pobudzenie systemu odpornościowego do walki umożliwia obdarowanie ludzi drugim życiem.